Czy chcesz cieszyć się doskonałą rozrywką bez dodatkowych opłat? Mamy dla Ciebie wyjątkową ofertę. Stowarzyszenie Telewizji Kablowej Centrum w Zgierzu oferuje 4 miesiące telewizji całkowicie za darmo. Nie płacisz ani złotówki przez pierwsze 4 miesiące. Serdecznie zapraszamy do podpisywania umów. Wystarczy podpisać umowę na 24 miesiące, a telewizja trafi prosto do Twojego domu. Szczegóły oferty dostępne w biurze obsługi klienta przy ulicy Lechonia 2 w Zgierzu. Zapraszamy!
Dzień dobry, Marcin Kowalczyk. Mamy piątek, 10 października. Czas na najważniejsze informacje w programie lokalnym Telewizji Centrum. Zapraszam. Sztuczna inteligencja, cyfryzacja i relacje w biznesie. O tym rozmawiano podczas Zgierskiego Forum Gospodarczego w Starym Młynie.
Sztuczna inteligencja, cyfryzacja, zdrowie pracownika i relacje w biznesie. Te tematy zdominowały tegoroczne Zgierskie Forum Gospodarcze. W Starym Młynie spotkali się przedsiębiorcy, samorządowcy i eksperci, by rozmawiać o wyzwaniach współczesnej gospodarki i sile lokalnego rozwoju.
Przede wszystkim tworzymy miejsce do wymiany, budowania relacji, do budowania, jak dzisiaj już padło na jednym z paneli, pomostów między nie tylko światem instytucjonalnym, ale także między biznesem i to w każdej konfiguracji. Jest to dosyć istotne, aby gwarantować sobie wzajemną szansę rozwojową, tworzyć warunki, możliwości do tego rozwoju.
Tegoroczne forum odbyło się pod hasłem Siła gospodarki rodzi się lokalnie. Spotkajmy się między nauką, biznesem a algorytmem. W programie znalazły się panele dyskusyjne o roli technologii, relacjach w pracy i internacjonalizacji firm.
Przedsiębiorcy, tak jak tutaj wybrzmiało, to jest krwiobieg naszych małych ojczyzn. Bez przedsiębiorstw nie byłoby rozwoju. Dlatego my musimy z całych sił ich wspierać, a przede wszystkim na takich panelach jak dzisiaj, na takich forach, na którym się dzisiaj spotkaliśmy, my możemy się wsłuchiwać właśnie w te głosy i możemy oczekiwać od nich tego dialogu.
W wydarzenie włączył się także powiat zgierski, który zaprezentował przedsiębiorcom konkretne możliwości inwestycyjne.
Dołączyliśmy się akurat z paletą, propozycjami nieruchomości z zakresu Wydziału Gospodarki Nieruchomości, nieruchomości Skarbu Państwa, którymi dysponujemy, no i które chcielibyśmy sprzedać. Być może ktoś tu dzisiaj z przedsiębiorców Znajdzie dla siebie dobry materiał do tego, żeby rozwijać się na kolejnych płaszczyznach.
Nie zabrakło też rozmów o współpracy i networkingu, bo jak podkreślali uczestnicy, biznes to przede wszystkim relacje.
Czyli teoretycznie, jeżeli firma X zajmuje się sprzedażą jakąkolwiek, my nie musimy sprzedać tego naszemu koledze, ale chodzi o to, żeby ten kolega polecił nas gdzieś indziej. Czyli ta strategia poleceń buduje między nami jak najlepsze relacje. To znaczy, że jeżeli ja kogoś polubiłem półprywatnie, to chętniej zarekomenduję go i jego biznes komuś innemu.
O tym, że takie wydarzenia mają realny wpływ na rozwój firmy, mówił także przedsiębiorca z Ozorkowa, który planuje wejść ze swoją działalnością na rynek zgierski.
Sieciowanie to jest jedna z najważniejszych funkcji takich przedsięwzięć, czyli jakby nawiązywanie kontaktów i z samorządem, i spotkanie się z innymi przedsiębiorcami, możliwość jakby przedstawienia się. To jest bardzo ważne dla przedsiębiorców. Ja zachęcam zawsze wszystkich samorządowców do organizowania takich przedsięwzięć. Na naszym terenie dopiero to raczkuje. Tutaj miasto Zgierz może się poszczycić tym, że to forum już jest piąty raz i tutaj chwała prezydentowi, że organizuje tego typu eventy.
Podczas forum nie zabrakło też tematów związanych ze wsparciem dla przedsiębiorców, od pożyczek i grantów po szkolenia i doradztwo.
Dzisiejszych przedsiębiorców będziemy informować o wszystkich nowych formach wsparcia ich i osoby również bezrobotne, czyli wszystkie możliwe rozwiązania, jakie zostały wprowadzone nową ustawą od 1 czerwca 2025 roku. Ustawa drastycznie właściwie zmieniła wiele, wiele form, umożliwiła nowym osobom, nowym podmiotom zarówno rejestrację i ubieganie się o różne formy wsparcia, także o tym dzisiaj będzie.
Zgierskie Forum Gospodarcze to już piąta edycja wydarzenia, które łączy teorię z praktyką, a samorząd z biznesem. Wszystko po to, by lokalna gospodarka rosła w siłę, właśnie tutaj, w Zgierzu.
Twórz z nami Zgierz. Rozwijaj się. Bądź dumny z tego, co robisz.
Niedawno gościliśmy na konferencji Ruch pełen znaczeń. Zobaczcie, jak specjaliści i nauczyciele dzielili się doświadczeniami w temacie rozwoju dzieci poprzez ruch, muzykę i zabawę. W dniu 7 października w Państwowej Szkole Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia w Zgierzu odbyła się wyjątkowa konferencja zatytułowana Ruch pełen znaczeń, zorganizowana przez Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy imienia Kornela Makuszyńskiego w Zgierzu.
Bardzo szybko zareagowałam pozytywnie na propozycję, żeby właśnie ta konferencja, pierwsza konferencja o tak ważnym temacie, jakim jest ruch, odbyła się w naszej szkole. Identyfikujemy się z tą akcją. U nas w szkole również prowadzimy zajęcia Z dziećmi młodszymi, właśnie oparte głównie na ruchu. Jest to przedmiot podstawy rytmiki, w którym wykorzystujemy właśnie ruch, by lepiej zrozumieć, poczuć muzykę, żeby te dzieci po prostu później w wieku już dojrzalszym mogły się prawidłowo rozwijać.
Konferencja stała się miejscem wymiany wiedzy i doświadczeń pomiędzy praktykami i teoretykami edukacji. Uczestnicy, wśród których znaleźli się wychowawcy, pracownicy poradni specjalistycznych oraz naukowcy, dyskutowali o takich zagadnieniach jak neurobiologia, motoryka, logopedia oraz rola ruchu i muzyki w procesie uczenia się dzieci.
Psycholodzy siedzący na sali, zresztą wszyscy jesteśmy w pewnym sensie psychologami, bez względu na to, z którego punktu widzenia to patrzymy, wiedzą, o czym ja mówię. Ja mówię o społecznym dowodzie słuszności, bo tak się to nazywa. Każdy zdrowy psychicznie człowiek w przychylnej przestrzeni socjometrycznej, jak czegoś nie wie, to najpierw prosi o pomoc, ba, nawet jak wie, to weryfikuje swój sąd.
W wydarzeniu uczestniczyli również przedstawiciele lokalnych instytucji edukacyjnych oraz władz samorządowych.
W imieniu starosty zgierskiego Iwony Dąbek i Zarządu Powiatu Zgierskiego jest nam niezmiernie miło, że możemy inicjować przedsięwzięcia takie jak dziś, które w swoim przekazie prowadzą do wymiany doświadczeń zgromadzonych tu specjalistów, nauczycieli, wychowawców i dają podwaliny do tego, żeby nasze dzieci, nasz skarb coraz lepiej się rozwijały.
Podczas spotkania zwrócono uwagę na fakt, że ruch jest nie tylko formą aktywności fizycznej, ale również ważnym narzędziem wspierającym rozwój poznawczy, emocjonalny i społeczny dziecka. Wykładowcy podkreślali ścisły związek między ruchem, muzyką a procesami uczenia się.
Konferencją Ruch Pełen Znaczeń chcieliśmy zwrócić uwagę na to, że ruch to nie tylko sport czy zabawa, to sposób na poznawanie świata, na budowanie relacji, na wyrażanie siebie. Chcieliśmy zwrócić uwagę na fundamentalną rolę ruchu w rozwoju dziecka, jego wpływu na rozwój poznawczy, na rozwój emocjonalny i społeczny. Mamy nadzieję, że to spotkanie stanie się przestrzenią do wymiany doświadczeń, inspiracji, do tego, abyśmy w pełni wpływali na rozwój naszych najmłodszych podopiecznych.
Konferencja Ruch Pełen Znaczeń stanowiła doskonałą platformę do dyskusji i dzielenia się innowacyjnymi pomysłami, które mogą zostać wdrożone w codziennej pracy nauczycieli i terapeutów. Spotkanie pokazało, jak ważna jest współpraca między różnymi sektorami edukacji, a także jak nowoczesne podejście do rozwoju dziecka, łączące naukę, muzykę i zabawę, może realnie wpłynąć na jego sukcesy w przyszłości.
Swoich podopiecznych często konsumują.
W powiecie zgierskim ruszył bezpłatny punkt wsparcia dla osób w kryzysie. Pomoc mogą otrzymać ci, którzy zmagają się z problemami psychicznymi, przemocą domową czy trudnościami w rodzinie.
W Zgierzu otwarto nowy punkt interwencji kryzysowej, który ma służyć mieszkańcom powiatu zgierskiego w najtrudniejszych momentach życia. To miejsce powstało z myślą o osobach potrzebujących wsparcia w sytuacjach kryzysowych, takich jak problemy psychiczne, kryzysy małżeńskie, przemoc domowa, konflikty rodzinne, trudności wychowawcze. Celem nowego punktu jest zwiększenie dostępności usług społecznych oraz zapewnienie pomocy tym, którzy znaleźli się w trudnym położeniu i potrzebują profesjonalnego wsparcia.
W dniu dzisiejszym otwieramy filię Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, w której znajdować się będzie punkt interwencji kryzysowej. To jest nasze nowatorskie działanie, które jest realizowane w ramach projektu pozyskanych środków z Wojewódzkiego Urzędu Pracy w ramach środków europejskich.
Uroczystego otwarcia punktu dokonali przedstawiciele władz samorządowych i instytucji wspierających rozwój usług społecznych w regionie. W wydarzeniu wzięła udział m.in. Iwona Dąbek, starosta zgierski. Punkt mieści się przy ulicy Andrzeja Struga 23 w Zgierzu.
Widzimy i obserwujemy, jaki jest wskaźnik ludzi, których dotykają przede wszystkim choroby, depresje. Celem tego punktu jest pomoc mieszkańcom powiatu zgierskiego.
Do dyspozycji mieszkańców oddano zespół specjalistów.
Oferujemy wsparcie psychologa, pracownika socjalnego, prawnika, specjalisty do spraw uzależnień oraz, co bardzo ważne, psychologa dziecięcego. Mogą skorzystać osoby z terenu powiatu zgierskiego, które wymagają takiego wsparcia. W godzinach pracy punktu interwencji kryzysowej przyjmujemy na miejscu, natomiast dodatkowo można telefonicznie także się umówić.
Punkt interwencji kryzysowej działa w ramach projektu Wyjdź z cienia, współfinansowanego z funduszy europejskich.
Jest to forma bezpłatna, nie wymaga skierowania, a także nieuzależniona jest od dochodów mieszkańca. Będzie również tutaj wsparcie realizowane z zakresu porad prawnych, czyli każdy tak naprawdę mieszkaniec będzie mógł skorzystać.
To inicjatywa, której misją jest wspieranie osób w kryzysie, pomoc w odnalezieniu równowagi emocjonalnej i poprawie jakości życia mieszkańców powiatu zgierskiego. Organizatorzy zachęcają, by nie zwlekać z sięgnięciem po pomoc, przypominając: nie jesteś sam, skorzystaj ze wsparcia specjalistów. Dziś mija termin zgłoszeń w konkursie na stanowisko dyrektora Centrum Kultury Powiatu Zgierskiego. Nowa instytucja zastąpiła Młodzieżowy Dom Kultury.
Po likwidacji Młodzieżowego Domu Kultury w Zgierzu powstała nowa instytucja – Centrum Kultury Powiatu Zgierskiego. Teraz zarząd powiatu ogłosił konkurs na stanowisko jej dyrektora. Kandydat musi mieć wyższe wykształcenie, minimum 5-letni staż pracy i doświadczenie na stanowisku kierowniczym. Mile widziane jest doświadczenie w pozyskiwaniu funduszy zewnętrznych.
31 sierpnia zakończył swoją działalność Młodzieżowy Dom Kultury. W tej chwili mamy do dyspozycji Centrum Kultury Powiatu Zgierskiego. Jest to jednostka typowo kultury, ale będzie oferowała takie również zajęcia dla dzieci i młodzieży, ponieważ to jest też nasz priorytet, jeśli chodzi o wychowanie młodego społeczeństwa.
Nowe Centrum Kultury ma prowadzić zajęcia nie tylko dla młodzieży, ale też dla seniorów i dorosłych mieszkańców. Oprócz warsztatów artystycznych planowane są wystawy i koncerty w odrestaurowanym budynku.
MDEK to placówka oświatowa, natomiast Centrum Kultury już działa na zasadzie innych praw. Daje większe możliwości zatrudnienia osób, ponieważ nie trzymamy się ściśle przepisów oświatowych, a głównie tutaj chodziło o nauczycieli, którzy musieli mieć zapewnione przepisy z karty.
Kto stanie na czele nowej instytucji i w jakim kierunku poprowadzi kulturę powiatu zgierskiego? O tym dowiemy się wkrótce.
W minioną niedzielę Zgierski Park tętnił życiem podczas rodzinnego festynu osiedlowego zorganizowanego przez Radę Osiedla Przybyłów. Ostatnio w Zgierzu odbywa się wiele pikników osiedlowych, które mają za zadanie integrować lokalną społeczność. Niedawno gościliśmy na rodzinnym festynie zorganizowanym przez Radę Osiedla Przybyłów.
Robimy to, szanowni państwo, po to, aby zintegrować mieszkańców naszego osiedla, abyśmy poczuli się jedną wielką wspólnotą, żeby jednostki pomocnicze Rady Miasta Zgierza pokazały, że uczestniczą w życiu społecznym całego miasta.
Piknik był pełen atrakcji, zabaw, animacji, przede wszystkim dla tych najmłodszych mieszkańców osiedla. Były również stoiska gastronomiczne i grill, z którego można było skosztować darmowej kiełbaski. Wręczono nagrody i pokazano nowe logo Rady Osiedla Przybyłów, które zostało wyłonione w konkursie w miejskim przedszkolu nr 13.
Będziemy starali się to logo włączyć w statut naszego osiedla. Do tego będą potrzebne oczywiście prace nad tym statutem. Myślę, że wspólnie wypracujemy kompromis i być może na najbliższej, a być może na kolejnej sesji Rady Miasta Zgierza przegłosujemy nowy statut.
Dzieci z tej placówki przygotowały również występy wokalne.
Może umiem niewiele i jestem mały, zawsze stoję z boku. Trochę nieśmiały, lecz to nie jest powód, by się poddawać. W tym miejscu piosenki przydałyby się brawa.
Bardzo się cieszę, że aż taka frekwencja, że aż tak tutaj mieszkańcy dopisali. Udało się ją zorganizować tutaj na miejscu skateparku. Myślę, że teren jest rozległy, udało nam się wszystko umieścić w odpowiednich miejscach i myślę, że jest bardzo dobra zabawa.
W zgierskim hospicjum posadzono dziś ponad 1000 żonkili i 250 tulipanów. To część corocznej akcji Pola Nadziei, w którą włączają się uczniowie zgierskich szkół.
Jak co roku młodzież przychodzi do hospicjum, żeby zasadzić cebulki żonkili. Te żonkile na wiosnę w akcji Pola Nadziei młodzież, dzieci rozdają dla mieszkańców czy Zgierza, czy orbitalnych miejscowości wokół Zgierza, gdzie prowadzimy też te akcje. I właśnie dzisiaj młodzież, uczniowie Szkoły Podstawowej nr 1 zawitali do naszego ośrodka, gdzie sadzą cebulki żonkili i tulipanów.
Hospicjum prowadzi akcję edukacyjną, akcję uwrażliwiania młodzieży, dzieci na choroby, niedyspozycję osób starszych i chorych. I właśnie ta akcja, w której młodzież wychodzi z kwiatami na ulicę Zgierza, nie tylko Zgierza, bo tą akcję prowadzimy w całym zgierskim powiecie, ma uwrażliwiać innych na potrzeby osób starszych, a zbierane przy okazji tej akcji środki finansowe w całości zawsze są przeznaczane na potrzeby pacjentów naszego ośrodka.
Autorka Głośnego Mireczka i nowej powieści Muszę ci coś powiedzieć spotkała się z czytelnikami w Zgierzu.
O tym, jak literatura pozwala wyjść z siebie i zobaczyć świat z innej perspektywy, opowiadała w Zgierzu Aleksandra Zbroja, autorka Głośnego Mireczka i nowej powieści Muszę ci coś powiedzieć.
Wiesz co, jeśli chodzi o mnie, to chyba po prostu chcę napisać dobrą książkę. I jeśli ta opowieść będzie jakoś rezonowała z kimś, jeśli zmieni ten jego mały świat, to fantastycznie, ale na pewno jako autorka nie mam ambicji, żeby zmieniać świat taki przez duże S pisany.
Autorka znana jest z odwagi w podejmowaniu tematów trudnych. W Mireczku mierzyła się z historią swojego ojca alkoholika. W najnowszej książce dotyka wciąż obecnego tematu życia z wirusem HIV.
Rozmawiać o bardzo intymnych doświadczeniach osób zakażonych, kobiet zakażonych, gdybym była mężczyzną. Wydaje mi się, że miałam po prostu łatwiej, będąc kobietą w tej sferze zbierania materiału. A jeśli chodzi o jakby finalny efekt, no to jest mi ciężko powiedzieć. Wydaje mi się, że nie jest to rozróżnienie kobieta-mężczyzna, albo po prostu pomiędzy człowiekiem i człowiekiem. To znaczy każdy człowiek napisałby po swojemu i inaczej.
W swoich reportażach i opowieściach Ola Zbroja nie ucieka od emocji. Szuka różnych punktów widzenia, ale także tych, które trudno zaakceptować.
Tutaj starałam się przyjrzeć różnym perspektywom i możesz powiedzieć, że wejście w perspektywy mojego ojca było dla mnie najtrudniejsze, to jest nieprawda. Dla mnie najtrudniejsze, znaczy moglibyście tak pomyśleć, ja też sama bym mogła <laughs> pewnie tak pomyśleć, gdybym ja przeprowadzała sama ze sobą wywiad teraz. Ale tak naprawdę najtrudniejsze dla mnie było skonfrontowanie się z perspektywą mojej babci, mamy mojego ojca, która No po prostu zanim by poszła w ogień.
Autorka przyznała, że spotkania z czytelnikami są dla niej wyjątkowo ważne. Inspirują, dodają energii i pozwalają zobaczyć, jak jej książki działają na ludzi.
Chciałbym pogratulować ogromnego poczucia humoru, bo spora część tej książki jest napisana w tonacji sowistrzelskiej.
Kocham, uwielbiam spotykać się z czytelnikami, zawsze mnie zaskakują, dzielą się swoimi przemyśleniami, swoimi historiami, jestem im bardzo wdzięczna i po prostu już takie, wiecie, przebierałam nóżkami, nie mogłam się doczekać, aż do was przyjadę.
To pierwsza wizyta Aleksandry Zbroi w Zgierzu, ale jak żartowała, zna miasto z książek o Jeżu ze Zgierza, które czyta swoim dzieciom.
Zobaczcie, co ciekawego będzie się działo w ten weekend w Zgierzu. Oto kilka naszych propozycji. Sporo będzie się działo w ten weekend w Zgierzu. Zaczynamy od Starego Młyna, gdzie w Zgierskiej Galerii Sztuki w piątek 10 października o godzinie 18 wernisaż wystawy litografii barwnej profesora Witolda Warzywody pod tytułem Cytaty z Biblii. Również w Miejskim Ośrodku Kultury od piątku pierwszy festiwal piosenki niepolskojęzycznej. Zwieńczeniem festiwalu będzie koncert finałowy 12 października godzina 17, podczas którego uczestnicy zaprezentują przygotowane piosenki. Wstęp bezpłatny. Na naszym zgierskim Mosirze też sporo będzie się działo. W dniach 11-12 października odbędzie się pierwsza edycja zawodów Olimpijka Cup o Puchar Ziemi Łódzkiej. Wydarzenia wpisanego do oficjalnego kalendarza ogólnokrajowych zawodów Polskiego Związku Łyżwiarstwa Figurowego. W sobotę 11 października na stoku Góry Wilamowskiej na Malince Artur Miśkiewicz, świeżo upieczony mistrz Polski kategorii Masters 2 w ekstremalnej jeździe na rowerze poprowadzi warsztaty dla dzieci i młodzieży do lat 15 z bezpieczeństwa i techniki jazdy na rowerze. W ten weekend Rada Osiedla Stare Miasto organizuje również festyn historyczny. W sobotę od godziny 10 zwiedzanie z przewodnikiem historycznych obiektów Starego Miasta, a w niedzielę w godzinach 13-20 odbędzie się festyn z licznymi atrakcjami na placu za kościołem Świętej Katarzyny Aleksandryjskiej oraz w sali Przystań. Więcej informacji znajdziecie w internecie oraz mediach społecznościowych, a my życzymy udanego weekendu. Na dziś to już wszystko. Telewizja Centrum zawsze blisko Zgierza i jego mieszkańców. Do zobaczenia w kolejnym wydaniu.